Jeremi, Jeremi, wstawaj, wstawaj, szybko wstawaj, Jeremi.
Coś, co się dzieje? Ojej, Goti, proszę cię, nie budź mnie w ogóle.
Nie, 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 nie zgadniesz, nie zgadniesz. Mama idzie, nasza mama.
O nie, mama idzie! O nie, moi drodzy, słuchajcie, idzie nasza mama, właśnie będziemy mieli przerąbane. W każdym razie pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić, moi drodzy, łapę w górę, suba z dzwonkiem, napisać w komentarzu, właśnie w Robloxie, ponieważ, moi drodzy, konkurs na Robuxy. W każdym razie, słuchajcie, idzie nasza mama i bo mamy totalnie przerąbane, słuchajcie, ponieważ nasza mama jest dyrektorką szkoły tylko dla dziewczyn, słuchajcie, i co gorsza, ona nas do tej szkoły chce wysłać, dokładnie. O, nasza mama, dzień dobry, mamo.
O.
Dobra, ponczusie, idziecie do szkoły dla dziewczyn.
Co, stary, nie, czemu my idziemy?
E, ale jak do szkoły, do dziewczyn, przecież jesteśmy chłopakami.
Ale, ej, co jest?
Bo jestem dyrektorką, a muszę się o was
Co o nas? Goti, co ona mówi o nas w ogóle?
A, a, a.
troszczyć.
Aha, stary, czyli zdaje się, że my musimy, ale przecież te, dzie- te dziewczyny są podobno mega niebezpieczne, stary, one podobno to nie są zwykłe dziewczyny.
Ej, a co jeżeli, co jeżeli one nam coś zrobią?
No właśnie, po...
Jesteśmy chłopakami, a, a, a.
Dokładnie, słuchajcie, te dziewczyny są podobno mega niebezpieczne.
Więc w tej szkole są złe dziewczyny, więc musicie.
Aha, stary, czyli tutaj są jakieś złe dziewczyny w tej szkole, czyli nie dość, że szkoła tylko dla dziewczyn, to jeszcze to jest szkoła dla złych dziewczyn, co jest w ogóle?
To musimy?
Musicie się przebrać w dziewczyny.
Aha, co? Musimy się przebrać, stary, w dziewczyny.
Ej, ale my w dziewczyny?
Ale stary, to się źle skończy, nie, nie, naprawdę, chodź, stary, na dół, nie, ja tego nie wytrzymam, słuchajcie, moi drodzy, nasza mama, która jest dyrektorką szkoły dla dziewczyn, każe nam się przebrać w dziewczyny i naprawdę, moi drodzy, będziemy mieli, będziemy chodzić do
Eee. O,
W garderobie są ubrania.
szkoły. Aha, czyli co, w garderobie są, nie, stary, wiesz co, naprawdę, ja nie wiem, co ja mam o tym myśleć, słuchajcie, moi drodzy, mamy się przebrać za dziewczyny i mamy pójść do szkoły tylko dla dziewczyn, to jeszcze niebezpieczne, które nie tolerują w ogóle chłopaków. Co, stary, musimy się chyba przebrać w ogóle, bo nasza mama nie znosi sprzeciwu, zobaczcie, nam nawet garnitur.
o.
Jeszcze do fryzjera?
Nie, nie idziemy do żadnego fryzjera.
Nie, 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 żadne włosy, ja chcę mieć swoje włosy, nie chcę mieć żadnych długich włosów.
Dokładnie, nie, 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 o nie, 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 dobra, chodź przebierzemy się, stary, w jakieś sukienki czy cokolwiek w ogóle, chodźmy, to jest chyba gard...
Okej, okej.
nie wiem, tutaj się przebierzemy. E, Goti, ja nie wiem, czy to jest dobre przebranie, wiesz, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyśmy się tak przebierali w ogóle, stary, ty, my wyglądamy totalnie dziwnie, w ogóle, moi drodzy, napiszcie w komentarzu.
Mhm. Koledzy będą z nas się śmiali.
Dokładnie, będą się zasmyk... Ale my, stary, my nie mamy kolegów, bo to jest szkoła tylko dla koleżanek, więc słuchajcie, tam będą same koleżanki. W każdym razie, moi drodzy, napiszcie w skali od jednego do dziesięciu w komentarzu, jak oceniacie nasz outfit, bo to jest sobie ciekawe. W każdym razie, dobra, mama w ogóle nas wzywa, dobra, jedziemy już, stary, chodź, jedziemy w ogóle.
Ej, dobra.
Jeden idzie do tyłu.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, jedziemy do fryzjera i teraz, słuchajcie, będziemy mieli peruki. Goti, stary, co ty w ogóle, jaką ty perukę chcesz mieć?
Moje piękne włosy, no chyba podobną do mojej.
Dobra, to wchodźmy w takim razie, tutaj w ogóle jest hair and nails, więc chodźmy tutaj i zaraz, słuchajcie, pójdziemy do tej koszmarnej szkoły. Jakie peruki, dobra.
Jakie peruki? Na zawsze.
Czyli co, włosy mamy mieć na zawsze?
O, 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 o.
Nie, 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 dobra. Nie, dobra, dobra, ja w takim razie siadam tutaj, poczekamy na panią fryzjerkę. E, Goti, wiesz co, ja nie wiem, co ja mam o tym myśleć, wiesz, naprawdę, ja nie wiem, co ja mam o tym myśleć, bo troszeczkę się tak dziwnie czuję, nie wiem jak ty.
Czy ty widzisz, jak ja okropnie wyglądam? Jeszcze ta pani mi makijaż zrobiła.
Stary, dobra, weźmy w ogóle, naprawdę, moi drodzy, zobaczcie, jak ja wyglądam, jestem, moi drodzy, jakaś, nie wiem, jakiś, jakaś naprawdę, jakaś Jeremionina, nie wiem, jak to można nazwać w ogóle.
Ej, to ci ja jestem, ja jestem Gotina.
Gotina jesteś, to jeszcze, dobra, dobra, dawaj.
Mm. <laughs>
Dawaj, dobra, chodźmy do tego auta, idziemy do, słuchajcie, do szkoły i one, słuchajcie, nie mogą nas poznać, że jesteśmy chłopakami, naprawdę nie mogą, będziemy mieli totalnie przerąbane, słuchajcie.
Bardzo ładnie dam wam szóstkę w szkole.
No, mamo, naprawdę, nie, nie faworyzuj nas, bo oni się domyślą, ona, oni chyba wiedzą w ogóle, że ty masz synów, nie wiem w sumie. Dobra, stary Goti, Chodźmy w ogóle i tu są w ogóle, to są te dziewczyny, one są podobno mega złe, stary.
Dobra, dobra, dobra. Ho, ho. Ej, ale pamiętaj, pamiętaj, nie zdradzaj żadnych podejrzeń, nie dawaj podejrzeń, że jesteś chłopakiem.
No pewnie, że nie dam w ogóle.
Daj mamusi całus.
Nie, naprawdę, mamo, proszę cię, no dobra.
<laughs>
A, dobra, dałem już, dawaj, te, teraz ty Goti musisz dać całusa chyba w ogóle. Znaczy Gotina, przepraszam.
A, mama nie chce.
Witajcie uczennice, to są wasi nowi koledzy, znaczy koleżanki.
I aha, mamo, prawie nas zdradziłaś, tylko stary Goti, to jest naprawdę zły pomysł, to się nie uda, to się nie ma prawa udać w ogóle.
O, nie, nie, mama, mama musi uważać.
Elo, hejka, cześć, cześć koleżanki.
Aha, dobra, więc cześć koleżanki generalnie, ja jestem generalnie Jeremina, to jest generalnie Gotina. Generalnie jesteśmy, jesteśmy generalnie nowymi tutaj, hejka, hejka.
Hejka.
Też generalnie nienawidzimy chłopaków w ogóle.
Lubicie chłopaków?
Nie, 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 nie lubimy w ogóle, nie, chłopcy to w ogóle są...
Nie. Ha, hashtag nie lubimy chłopaków.
Dokładnie, nie, nienawidzimy ich w ogóle, nienawidzimy, byśmy ich zjechali totalnie. Dobra, chodź w takim razie Gotina tutaj za mną, chodźmy do klasy w ogóle, albo już to chodźmy może tutaj do sali, chodź tutaj Gotina, rozgościmy się w ogóle.
Jeremina to twoja szafka niebieska.
Aha, dobra, czyli tu jest gdzieś moja szafka w ogóle, o, tam jest gdzieś moja szafka w ogóle, dobra.
O.
Jak to dobrze, że nie ma chłopaków, bo bym ich...
E, co?
Są durni.
O.
Co jest, Goti, to się źle skończy, widzisz co oni piszą o chłopakach?
Ej, jeżeli, jeżeli oni się dowiedzą, to nie wiem, co oni nam zrobią, naprawdę.
No to by mamy przerąbane totalnie w ogóle.
Ochyda.
Aha, czyli generalnie w ogóle nie lubię chłopaków. Dobra, to są moje szafki, to jest generalnie chyba moja szafka. Dobra, to jest generalnie moja szafka, tutaj biorę sobie książki i co, Gotina, możemy iść w sumie, zapoznamy się tutaj z wszystkimi.
No, no.
To chodźmy może w takim razie na górę, poznamy się tutaj ze wszystkimi. O, tu jest w ogóle, są takie fajne, takie dziewczęce kanapy.
Uuu.
Chodź, ale tu różowo jest w ogóle, jak to dobrze, tu chłopaków nie ma.
Ale kolorowo.
Na lekcji.
Ale ma, y, ma nie mamo, y, znaczy to, y, to ten, y, pani dyrektorko, przepraszamy, ale jeszcze nie ma lekcji, jest jeszcze przerwa w ogóle. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, robi się to naprawdę niebezpieczne. Goti, pamiętaj, udawaj, że naprawdę jesteś prawdziwą dziewczyną, dobra?
Ja, ja jeszcze, głos trzeba jeszcze zmieniać chyba.
E, co jest w ogóle?
A gdzie malowaliście włosy?
E, gdzie malowaliśmy włosy?
Eee,
E, w tym tutaj, w salonie piękności generalnie razem z depilacją generalnie, to nie Goti, tutaj mieliśmy akurat farbowanie.
tak jeszcze makijażyk, makijażyk jeszcze.
Dokładnie, tutaj mieliśmy.
Macie sztuczne włosy?
E, nie mamy sztucznych włosów, nie, Goti, przecież to są prawdziwe włosy.
Nigdy to są pra prawdziwe włosy, które mama mi uczesza uczesała.
Dokładnie, w ogóle zobacz, zobacz sobie moje, jakie mam piękne włosy, zobacz generalnie, do, dotknij tutaj moich włosów, koleżanko, w ogóle.
Dziwnie wyglądają.
Aha, dziwnie wyglądają, nie, nie wyglądają dziwnie, to są po prostu bardzo dobre włosy, to są generalnie bardzo dobre, farbowane w ogóle. Ej, stary Goti, mamy problem, y, coś musimy wymyśleć. Y,
Eee,
Trochę podejrzane.
co, Goti, to oni, oni jesteśmy podejrzani, wiesz co?
Wiesz, że oni nas podejrzewają, musimy coś wymyśleć, stary.
Dobra, e, to co, chodźmy w ogóle do, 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 do lekcji, na lekcję, chodźmy do lekcji w ogóle.
O tak, lekcja, lekcja.
Dokładnie, lekcja, o jak to dobrze się zaczyna lekcja, chodźmy w ogóle Goti na lekcję, wiesz, chodźmy tutaj, o tutaj sobie usiądźmy, chodź tutaj za mną może.
O, ja, ja...
Stop chłopacy, o nie moi drodzy, stop chłopacy, to jest chyba lekcja.
O.
To jest lekcja zniszczenia chłopaków?
Czy to są lekcje zniszczenia chłopaków? E, co? Goti, Goti, stary, to jest lekcja zniszczenia chłopaków.
Ej, oni, ej, to, ej, to jeżeli oni nas zniszczą.
Naprawdę, to jest bardzo niepodobne, wiesz co, Goti, wiesz co, mi się wydaje, że powinniśmy się ulotnić z tej lekcji, chodź szybko, nie wiem, cokolwiek, szybko nie zauważył nas może, wiesz co?
E, do, do łazienki, do łazienki, do łazienki.
Do łazienki, do łazienki idziemy, stary, co my robimy? Tutaj nie wytrzymamy zbyt długo, oni nas o jakichś włosach pytali, słuchaj. Oni poznają, że my jesteśmy, słuchaj, chłopakami i wtedy mamy totalnie przerwalone, naprawdę. Ja nie wiem, co my wtedy zrobimy, stary. Goti, stary, do której łazienki możemy wejść? Wiesz co, nie wiem, ja bym wszedł w ogóle do...
No, no do chłop, no do chłopaków, stary.
Dobra, wejdźmy do chłopaków, nikt nie patrzy, więc dobra, słuchaj, wchodzimy do chłopaków. A nareszcie, Goti, słuchaj, tak musiałem bardzo do tej toalety, dobra, więc co ja w takim Takim razie wychodzę.
O.
Ej, co jest, co jest, co jest? Ej, ej, zaraz, zaraz. To są...
E, mamy problemy.
To są moi synowie, możecie na nich poćwiczyć.
Czy jej chodzi o niszczenie chłopaków? Czemu one mają broń w ogóle?
O, o.
Co jest?
Nagrywam was.
Co? One nas nagrywają w ogóle?
To chłopacy?
O nie, Goti, stary, mamy duże problemy.
Oni wiedzą, oni wiedzą, oni, one wiedzą, one wiedzą.
On, oni już wiedzą. One już wiedzą. Le...
Leżycie już.
Nie, stary, przepraszam was bardzo. Mamo, czemu ty to zrobiłaś? Ej, mamo, przecież ty miałeś, miałeś nas chronić, coś takiego, mamo.
Brawl Stars, Brawl Stars.
Czemu nasza mama gra w Brawl Stars? Goti, co się tutaj dzieje w ogóle?
Nie no, czemu nasza mama nam to zrobiła?
Nie wiem, czemu ona nam to zrobiła, wiesz co, stary, mi się wydaje, że powinniśmy, nie wiem. Daj, na trzy uciekamy na policję, dobra, uwaga, trzy, dwa i uciekamy stąd, Goti, uciekamy szybko.
Okej. O, o, szybko!
Uciekamy, dobra, jeju, coś, cokolwiek w ogóle, uciekamy stąd.
E,
Ej, stary, Goti, pamiętasz może ten bunkier, który tutaj był?
e, bunkier gdzie?
No tutaj, stary, jest bunkier, chodź szybko za mną, chodź za mną, zobacz, tutaj generalnie...
Okej, niech będzie.
Tutaj generalnie nic nie ma, ale tutaj, zobacz, jest taki napis do not enter, czyli że tutaj nie można wchodzić, więc chodź szybko, Goti, tutaj.
No to ej, to czemu tu wchodzimy?
Stary, zobacz, tutaj generalnie jest taka magiczna lampa. Byłem tutaj kiedyś, ponieważ się ukrywaliśmy, kiedyś była taka apokalipsa i się tutaj ukrywaliśmy. Zobacz, tutaj klikniemy w tą lampę, uwaga, zobacz. I generalnie mamy, mamy drzwi tutaj tajne, zobacz.
Wow!
I teraz mamy tutaj taki bunkier. I wiesz, co jest najlepsze w tym bunkrze, stary? Że tutaj, zobacz, jest taki komputer i tutaj są takie kamery. I my będziemy widzieć, czy te dziewczyny może tutaj nas gonią, czy nie, bo one nas, słuchaj, zaczęły gonić, więc dobra.
O. Ej, ale dobra, tutaj nas chyba nie znajdą.
O nie, moi drodzy, zobaczcie, oni wchodzą tutaj, zobaczcie, oni się zbliżają, zobaczcie, cała gromada, całe stado się zbliża. Dobra, gdzie oni są w ogóle, słuchajcie, gdzie oni są, szybko, gdzie oni są, tutaj ich nie ma, tutaj ich nie ma. Dobra, słuchajcie, nic już nie widzę, dobra, Goti, gdzie ty jesteś, Goti, oni tutaj wchodzą, Goti, oni tutaj są już.
O, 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 o.
Nie.
Jesteście związani, a te miejsce wybuchnie za trzydzieści sekund.
Goti, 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 wiesz co, wiesz co, to...
Aha, aha. Za trzydzieści sekund?
Za trzydzieści sekund to wybuchnie, to jest naprawdę dziwne. Ej, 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 mamo, ale przecież to jest naszą mamą, przecież to jest nasza mama, mamo. Czemu ty nam to robisz?
Nie, one uciekły.
Czemu ty chcesz nas wysadzić? Mamo, czemu ty to robisz w ogóle? Ej, co jest? Czemu, czemu ona tak po prostu tutaj poszła, stary? To jest nasza mama, ej, co jest tutaj nie tak, naprawdę?
Ej, ale, ale bo, bo, bom-, bombę zostawili.
No, oni sobie tej bomby, stary, czekaj, uwolnię, chyba, y, zdołasz mnie uwolnić, czekaj, y, trochę się tam zbliżę do ciebie. O, teraz, spróbuj mnie uwolnić.
Ej, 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 o, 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 czekaj, ja się uwolniłem.
O, o, dobra, jestem.
O!
Jestem, stary, jeju, dobra, gdzie jest ta bomba? Tu jest ta bomba, zobacz, stary, tu jest ta bomba, nie, wiesz co, nie wiem, czy zdołam ją rozbroić, musimy chyba też uciekać, stary, ale w ogóle to jest nasza mama, słuchajcie, czemu w ogóle, czekajcie, zobaczcie go na kamerach, one już, widzicie, one, one już wychodzą generalnie z tego pomieszczenia, wychodzą już z tego bunkra, widzę tutaj na kamerach, w każdym razie, dobra, słuchajcie, moi drodzy, widzicie, ostatnio już nawet wychodzi. Dobra, Goti, musimy szybko uciekać, nie wiem, czy zdołamy rozbroić tą bombę, ale chyba nam się nie uda, chodź szybko w ogóle.
Nie, nie da rady, nie da rady.
Dobra, w ogóle nie wiem, czemu nasza mama, słuchajcie, nam to robi. To jest w ogóle nasza mama. Dobra, Goti, chodź szybko, stary, wy, wychodzimy stąd, szybko. Nie wiem, tutaj, tutaj jest jakieś w ogóle przejście na górę. Tutaj, chodź, stary, szybko, tutaj, dobra. Tutaj jest w ogóle jakieś pomieszczenie.
Oj, tyłem, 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 idziemy tyłem.
O, tutaj, stary, chodź tędy. Dobra, tyłem wchodzimy i wiesz co, ja mam taki pomysł, słuchaj, musimy ukraść samochód spod szkoły i tym samochodem, słuchaj, pojedziemy w ogóle. Tu jest jakiś samochód, zobacz, tu jest jakieś auto, dawaj. E, spróbuję w ogóle wskoczyć.
Dobra, dobra, ja lecę, ja lecę na tył.
Dobra, dawaj, ja tutaj w ogóle mogę prowadzić tym autem, więc dobra, stary, wchodzimy, chodź szybko, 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 Goti, szybko, chodź szybko, dobra, jesteś już?
O, jestem, jestem.
Dobra, i teraz słuchajcie, jedziemy do domu i musimy coś zrobić, ponieważ słuchajcie, nasza własna, słuchajcie, nasza własna mama generalnie postanowiła, że generalnie, nie wiem, że po prostu nas zniszczy razem z innymi dziewczynami, więc naprawdę to jest trochę dziwne. O nie, przyjechałem już, słuchaj, parkujemy w garażu, bur-, bunkrujemy się generalnie, o tutaj, generalnie, dobra, dobra, i to jest po prostu chore, moi drodzy.
To jest po prostu chore.
Dobra, chodź szybko, stary, ukryjemy się gdzieś na górze i słuchaj, ja po pierwsze mus-, muszę, słuchaj, stary, w ogóle zdjąć ten dziwny kostium, bo już naprawdę się w nim strasznie źle tutaj czuję. Dobra, stary, już jestem wreszcie sobą, naprawdę To był jakiś totalny koszmar, stary.
O. końcu, w końcu.
Bo jak to dobrze, że już ta mama naprawdę, ona gdzieś chyba poszła sobie, wiesz?
W końcu, w końcu już nas nic nam nie zrobi.
Dobra, nareszcie, moi drodzy, chyba ta mama w ogóle odjechała, mamy całą chatę dla siebie, słuchajcie, i nareszcie, moi drodzy, naszej mamy chyba tutaj nie ma. Ej, co?
A, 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 a,
Co? Goti, za tobą, Goti?
Musimy was najpierw na grillu upiec.
Stary, wiesz co, mamy duży problem i to jest jeszcze większy niż mieliśmy poprzednio.
a.
Mamo, przecież naszą mamą!
Mama.
Wy jesteście ponczusie, musimy was zjeść.
Stary, wiesz co, nie, to jest jakaś przesada. I czekajcie, czy one są tutaj, czy one są tutaj? Stary, nie, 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 to chyba się dzieje to, co myślę.
Nie, nie, nie.
O nie, one wszystkie czekają przy stole, stary!
Uuu, one chcą nas zjeść.
To jest w ogóle... One chcą nas zjeść, nie, słuchajcie, moi drodzy, nie, chyba naprawdę one, chyba musimy się dać upie- udać upiec na tym grillu, bo to jest jakaś paranoja. Dobra, stary, więc ja w takim razie nie wiem, ja sobie tutaj siadam i to będzie nasz koniec. W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, to byłoby na tyle, dziewczyna, słuchajcie, poskromiły totalnie, więc pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i też, moi drodzy, wbić do Gotiego, więc elo, elo, żegnajcie, cześć i elo.